To będzie już twój kolejny Sylwester w pracy. Czy szczególnie teraz, jak tworzysz już swoje właśnie takie rodzinne gniazdko, to jest właśnie ciężko?
To nigdy nie jest łatwe zostawiać rodzinę w takich momentach i tutaj myślę, że trochę kwestia przyzwyczajenia, bo jestem w tym już od ładnych paru lat i każdy jakby wiedziałem, na co się godzę i moja rodzina też wiedziała, z czym to się będzie wiązało. I to nigdy nie jest łatwe, ale myślę, że też to rodzinę będzie trochę cieszyć, że ja jednak robię coś, co kocham, dobrze mi w tym idzie, a no i jakoś ten wspólny czas możemy sobie odbić w innych momentach roku.
Bo też jak widać, twoja córka Zuzanna bardzo ci kibicuje przed telewizorem.
A to, no jak tego akurat na żywo nie widziałem, ale rzeczywiście wiem, że jak z żoną oglądają, to Zuza zawsze wypatruje, kiedy będzie jechał tata. A w większości przypadków to na każdego mówi pytająco, czy to tata, ale jak już ja jadę, to już wie, o kogo chodzi, więc na pewno to jest fajny, fajny obrazek. Nieraz też dostaję wideo właśnie od żony, jak to się odbywa. To jest taki fajny moment, po którym się ciepło na sercu robi.